Krummi Art. Gniazdo sztuki. Gdy już potrafisz świadomie przebywać w tu i teraz, to i w różnych sytuacjach codziennego istnienia możesz przejść do etapu zapoznawania się z własnym wewnętrznym, w cudzysłowie, oprogramowaniem. Zacznij od obserwacji swoich automatycznych reakcji stanowiących odpowiedź na różnorodne bodźce pochodzące z przejawiającej się wokół rzeczywistości. Również i w tym przypadku wykorzystaj metodę świadomego oddechu, zredukowaną tu jednak, ze względu na nabyte już umiejętności, tylko do odczucia samego wdechu. Podczas wdechu odczuwaj wpływające do nosa powietrze. Zauważ, czy jest ciepłe, czy też zimne, suche, czy wilgotne i tym podobne. Pojedynczy świadomy wdech bez problemu wprowadzi cię w stan tu i teraz. Przykładowo, gdy z kimś rozmawiasz, zanim wypowiesz swoją kwestię, weź świadomy wdech i zaobserwuj, jakie odczucia wywoła w tobie wypowiedź rozmówcy. Porównaj przyczynę, czyli treść jego słów, ze skutkiem, czyli swoją nań reakcję i postaraj się zapamiętać dostrzeżone relacje. Gdy idziesz ulicą, zacznij świadomie oddychać, obserwując przy tym swoje otoczenie. Porównaj treść uzyskanych w ten sposób informacji z własną wewnętrzną, podświadomie uwarunkowaną na nie reakcją. Przebywanie w tu i teraz daje szansę nowego jakościowo spojrzenia na docierające ze zewnątrz dane. W przeciwnym razie ogląd będzie zawsze podporządkowany wcześniej utworzonym, podświadomym ocenom i klasyfikacjom. Gdy spotykasz kogoś, kogo lubisz, świadomie zauważ, jakiego rodzaju odczucia budzą się w tobie na widok tej osoby. Zapamiętaj powiązania osoby przez ciebie lubianej z zawartością twoich wewnętrznych programów. Gdy z kolei widzisz kogoś, kogo nie darzysz zbytnią sympatią, to również odczuwasz określony rodzaj mniej przyjemnych tym razem emocji. Zapamiętaj obserwowane relacje.
Ćwiczenie to przeprowadzić możesz praktycznie w każdej chwili swojego aktywnego życia. Gdy oglądasz film w telewizji, świadomie kontroluj własne reakcje na rozwój ekranowych wydarzeń. Biorąc jakikolwiek do ręki przedmiot, w świadomy sposób sprawdź swój wewnętrzny do niego stosunek. Z kolei siadając do stołu zastawionego wieloma potrawami, zauważ, jakie odczucia wywołują w tobie poszczególne przysmaki, na którą z potraw masz największą ochotę, a której na pewno nie nałożysz na swój talerz. Nie zapominaj przy tym o świadomym wdechu, a więc o wejściu w stan tu i teraz. Prowadząc tego typu obserwacje, dostrzegamy, w jaki sposób nasze reakcje na przejawiającą się wokół rzeczywistość uwarunkowane są treścią naszych wewnętrznych zapisów. Jeżeli nie uświadamiamy sobie mechanizmów dotyczących procesu tworzenia i doświadczania efektów tego tworzenia, to nasze życie ma praktycznie zautomatyzowany charakter. Jak roboty opieramy się na posiadanym wewnętrznym oprogramowaniu, które od czasu do czasu ulega zmianom pod wpływem przeważnie traumatycznych zewnętrznych sytuacji i uwarunkowań. Funkcjonując w ten sposób, praktycznie w cudzysłowie śpimy i przez automatyczny ogląd otaczającej nas rzeczywistości nie jesteśmy w stanie dostrzec jej prawdziwego piękna, wielkości, a także nieograniczonych możliwości, jakimi w każdej chwili możemy dysponować. Doświadczyłeś już tych zależności, a więc może warto coś w swoim życiu zmienić. Wtajemniczenie czwarte. Świadoma decyzja. Samoczynnie ewoluując poprzez przychodzące ze zewnątrz doświadczenia, człowiek uczy się, emocjonalnie zapamiętuje przyjemne oraz bolesne sytuacje i w efekcie dąży do powtarzania tych pierwszych oraz unikania tych drugich. W ten sposób rozbudowuje swój wewnętrzny, podświadomy program, pozwalający na coraz lepszą orientację w obszarze wygenerowanej przez siebie samego rzeczywistości. Doświadczyłeś już tego mechanizmu, więc możesz zająć się teraz wprowadzeniem w swoje życie pożądanych przez siebie zmian. Jak już wiesz, człowiek tworzy rzeczywistość podświadomie generując sygnały sterujące dla P N M oraz doświadcza tego tworzenia, odbierając efekt działania P N M w przejawiającej się rzeczywistości. A zatem, chcąc uzyskać założone przez siebie rezultaty, należy matrycy tworzenia dostarczyć odpowiednio przygotowane podświadomowe treści. Jednak problem polega w tym, iż posiadane zasoby nie zawsze sprzyjają pożądanym przez nas do osiągnięcia celom, a poza tym świadomy dostęp do istniejących już zasobów jest niewielki, co znacznie utrudnia skuteczną ich przebudowę.
Kontynuując poprzednie ćwiczenie, nauczyłeś się dostrzegać swoje wewnętrzne automatyczne uwarunkowania, obserwując je z poziomu tu i teraz. Prowadząc te obserwacje, zapoznałeś się z własnymi wewnętrznymi uwarunkowaniami, w tym z dominantami mającymi zasadniczy wpływ na twoje codzienne życie. Współczesny człowiek praktycznie nie zdaje sobie sprawy z potencjalnego bogactwa swojego wewnętrznego życia, wprowadzając w pole świadomości wyselekcjonowane zapisy związane z aktualnie dominującymi wewnętrznymi, w cudzysłowie, trybami pracy. Dominanty tłumią swoją, w cudzysłowie, rangą inne wewnętrzne odczucia, w praktyce uniemożliwiając ich świadomy odbiór. Hierarchiczność wewnętrznych zapisów niekoniecznie musi być stała, wręcz przeciwnie, wielokrotnie w życiu człowieka ulega istotnej zmianie. Czasami jest tak, iż to, co dzisiaj jest dla nas w życiu najważniejsze, za niedługi czas może nie mieć żadnego już znaczenia. W tym miejscu przypomnij sobie swoje szkolne lata i lęk przed odpowiedzią z nielubianego przedmiotu. Dziś w twojej codziennej świadomości nie ma już miejsca na to wówczas bardzo silne i dominujące odczucie. Choć może czasami podczas snu jego resztki mogą dawać jeszcze znać o sobie pełnymi dramatyzmu sytuacjami. Innym przykładem może być chwila wielkiego miłosnego zawodu, gdy w jednej chwili cały świat w cudzysłowie wali się i życie przypomina jedno wielkie gruzowisko. Ale czas goi rany. Człowiek poznaje inną osobę, która staje się dla niego bliska. Rodzi się nowe, wielkie uczucie, a z gruzów ponownie powstaje piękny, stabilny, pełen uroków świat. Przytłaczający do niedawna ból związany z poprzednim związkiem odchodzi w zapomnienie i nie stanowi dalej żadnego już problemu. Zrozumienie i uświadomienie sobie sposobu funkcjonowania mechanizmów odbioru przejawiającej się wokół rzeczywistości pozwala człowiekowi na wyzwolenie się z okowów uzależnienia od dominujących wewnętrznych programów, co wiąże się ze znacznym poszerzeniem zakresu uaktywniających się wewnętrznych zapisów oraz związanego z tym bogactwa świadomego, przejawionego, emocjonalnego istnienia. Weźmy się zatem za przebudowę swoich wewnętrznych programów. Na początek zastanówmy się, kiedy i w jakich warunkach modyfikacja ta jest możliwa do przeprowadzenia i zrealizowania.
Załóżmy, iż kogoś nie lubimy i z reguły odnosimy się do tego kogoś niezbyt przychylnie. Jeśli zwraca się on do nas z jakimkolwiek tematem, to nasza reakcja przeważnie jest niemiła, z pewną dozą agresji zawartą w tonie udzielanej odpowiedzi. Zachowanie to wynika z posiadanej oceny tej osoby, oceny przepisywanej do naszego wewnętrznego, negatywnie wartościującego programu. Jeżeli w tego typu sytuacjach nasza reakcja automatycznie zabarwiona jest nutą agresji, to takim zachowaniem jeszcze bardziej wzmacniamy dotychczasowe wewnętrzne zapisy, utwierdzając podświadomość w słuszności dokonywanych przez nią schematycznych ocen. Aby tę niekorzystną tendencję odwrócić, nasza świadoma reakcja powinna być odmienna od dotychczasowych, posiadanych wzorców działania i postępowania. Załóżmy, iż masz do czynienia z opisaną powyżej sytuacją i chcesz mieć świadomy wpływ na swoje własne reakcje. Wykorzystaj tu ponownie metodę świadomego wdechu i wejdź w stan tu i teraz w czasie nawiązania kontaktu z nielubianą przez ciebie osobą. Obserwuj pojawiające się odczucia, poddaj je świadomej analizie, zauważając, iż osoba ta zwraca się do ciebie w serdeczny sposób, absolutnie nie dający powodów do napastliwego zachowania. Powstrzymując pojawiającą się negatywną reakcję i świadomie uzewnętrzniając ciepłą lub co najmniej obojętną postawę wobec tej osoby, osłabiasz w ten sposób dotychczasowy wewnętrzny schemat reagowania. Po kilku w powyższy sposób wymuszonych reakcjach podświadomość zacznie orientować się, o co w tym wszystkim ci chodzi i dokona odpowiednich korekt w swoich wewnętrznych zasobach. Efektem całości konsekwentnie przeprowadzonego procesu jest kompleksowa przebudowa wzorca i tym samym zmiana oceny analizowanej osoby z negatywnej na obojętną lub nawet pozytywną. Po utrwaleniu dokonywanej zmiany w dalszych kontaktach z tą osobą możesz już spokojnie zdać się na podświadomość, wiedząc, iż nowe jej przygotowane reakcje będą sprzyjać waszym dalszym przyjaznym i twórczym interpersonalnym kontaktom. Rozumiejąc opisany powyżej mechanizm wewnętrznej przebudowy, również i w innych sytuacjach kontynuuj samoobserwację, skutecznie wykorzystując metodę świadomego wdechu na świadome tworzenie pożądanych przez ciebie reakcji na przejawiającą się wokół rzeczywistość.
Z początku procedura ta może sprawiać pewne kłopoty, gdyż podświadomość domagać się będzie natychmiastowego uzewnętrznienia wewnętrznych źródłowych schematów działania, ale w krótkim czasie i ona nauczy się oraz przyjmie do wiadomości, iż życzysz sobie krótkiej chwili namysłu przed podjęciem ostatecznej decyzji i zacznie dostosowywać się do twoich wymagań i priorytetów. Przy odrobinie chęci i systematyczności szybko nabierzesz wprawy w dokonywaniu pożądanych zmian w wewnętrznych, podświadomych zasobach, uzyskując przez to wpływ na jakość odbioru rozgrywającego się wokół ciebie życia. W ten sposób możesz uniknąć wielu, w cudzysłowie, kształcących, lecz jakże bolesnych doświadczeń, uzyskując ten sam zewnętrzny efekt poprzez świadomą przebudowę swojego, w cudzysłowie, oprogramowania. Wykazana przez ciebie konsekwencja w tego typu działaniach stanowić będzie istotny krok do zintegrowania twojego świadomego i podświadomego umysłu. Wstrzymując automatyczną reakcję na aktualnie odbierane bodźce z przejawiającej się rzeczywistości oraz świadomie modelując naszą na nie odpowiedź, coraz pewniej i skuteczniej zaczynamy przeobrażać swoje życie, tworząc je i doświadczając w coraz większej zgodzie z przyjętymi przez nas kierunkami naszego dalszego, trójwymiarowego istnienia.
Słuchaliście podcastu Krummi Art. Jeśli Ci się podobało, polub na mediach społecznościowych.